Hej, jedna niewykorzystana setka i dwa kupony leżą. Znacie to? My mieliśmy tak ostatnio po pudle Roberta Lewandowskiego. Cóż, taki jest sport, taka jest piłka, ale my się nie zrażamy i bawimy dalej. Przygotowałam dla Was typy na zamknięcie lig i niemałą niespodziankę. Dzisiaj po raz pierwszy połączymy się z naszym ekspertem. Przekonajcie się sami, kto nim jest. Zaczynamy! Przed ostatnią kolejką Bundesligi znamy już reprezentantów Niemiec w Lidze Mistrzów i Lidze Europy w przyszłym sezonie. Nadal pozostaje jednak kilka niewiadomych, a jedną z nich jest obsada najniższego miejsca na podium. O tę lokatę powalczy Borussia Dortmund. Świetna forma w końcówce sezonu drużyny Edina Terzicia, która wygrała sześć kolejnych ligowych spotkań, sprawiła, że Borussia na kolejkę przed końcem sezonu jest nie tylko pewna występu w Lidze Mistrzów, ale także tylko od niej zależy, czy zakończy rozgrywki na trzecim miejscu w tabeli. W ostatniej kolejce Borussia zmierzy się u siebie z Bayerem Leverkusen, który obecny sezon zakończy na szóstej lokacie. W ostatniej kolejce zagra więc o pietruszkę. Za Borussią przemawia nie tylko fantastyczna forma w ostatnich tygodniach, ale także świetny bilans ostatnich pojedynków z Bayerem na Signal Iduna Park. Aptekarze są także mocno osłabieni. Na pewno nie zagrają między innymi Lucas Alario, Ezequiel Palacios, Daley Sinkgraven i Lars Bender. A kilku innych zawodników jest niepewnych występu. Jasno widać, kto jest faworytem tego meczu. Stawiamy czystą jedynkę i tym typem otwieramy odcinek. W sobotę czeka nas mecz Realu Madryt z Villarrealem. Obie ekipy mają swoje cele i żadna nie będzie chciała rezygnować z ich realizacji. Villarreal nie będzie faworytem finału z Manchesterem United, więc zależy mu na zagwarantowaniu sobie miejsca w Lidze Europy. Zespół Unaia Emery'ego jest w dobrej formie, dał niesamowity popis z Sevillą, no i wywalczył, by grać dzień wcześniej. Nie przypuszczamy, by trener tym razem zdecydował się na występ w drugim garniturze. Real wciąż toczy walkę o mistrzostwo i osiągnięcie go postawił sobie jako cel nadrzędny. Do otwierającego tabelę Atletico brakuje mu zaledwie dwóch punktów. Musi wygrać i liczyć na wpadkę Rojiblancos. Patrząc na bilans ostatnich pięciu rozegranych meczów między tymi rywalami widzimy, że Real wygrał tylko dwa z nich. W pozostałych trzech spotkaniach zespoły dzieliły się punktami. Biorąc pod uwagę sześć kolejnych starć tych zespołów, w każdym z nich obie drużyny strzelały przynajmniej po golu. Jest to ostatni mecz sezonu i oba zespoły mają fenomenalnych napastników. Każdy musi zaryzykować i chcieć sięgnąć po swoje. Real podejdzie do meczu mocno osłabiony, ponieważ podstawowi obrońcy są kontuzjowani. Nasz typ na to spotkanie to obie drużyny strzelą gola. Czekamy z niecierpliwością na mecz i festiwal bramek. Jeśli Juventus chce zachować szansę na grę w następnej edycji Ligi Mistrzów, potrzebuje korzystnych wyników w meczach Milanu lub Napoli, ale przede wszystkim sam musi wygrać w Bolonii.
Jeśli to się nie uda, pożegna się z marzeniami. To oczywiście powód, by postawić w tym meczu na czystą dwójkę. Tym bardziej, że Bologna jest jednym z ulubionych przeciwników Juve. Z piętnastu ostatnich ligowych starć tych zespołów Stara Dama wygrała aż czternaście. Żeby znaleźć ostatnie zwycięstwo Bolonii, trzeba cofnąć się o ponad dziesięć lat. Na własnym stadionie ekipa Emilii Romani poprzednio wygrała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Zwycięstwo Juventusu nie jest jednak sowicie opłacane, więc warto ten zakład rozszerzyć. Najlepiej o opcję obie strzelą. Bologna w tym sezonie jest najskuteczniejszą drużyną dolnej połowy tabeli, a obrona Juventusu już dawno nie przypomina monolitu. Wręcz przeciwnie, ustępujący mistrzowie stracili przynajmniej jednego gola w każdym z trzynastu ostatnich ligowych spotkań. Dlatego robimy na ten mecz zakład łączony, dwójka i obie drużyny strzelą gole. We Francji nie znamy jeszcze mistrza. Paris Saint-Germain przed ostatnią kolejką obecnego sezonu zajmuje drugie miejsce w tabeli. Podopieczni Mauricio Pochettino, aby myśleć o sięgnięciu po tytuł, muszą przede wszystkim wygrać swoje wyjazdowe spotkanie ze Stade Brest oraz liczyć na kolejne potknięcie liderującego Lille. Gospodarze przed pojedynkiem z broniącym tytułu zespołem nie mają po swojej stronie zbyt wielu argumentów. Trudno w ich przypadku mówić również o atucie własnego boiska. Nie wygrali żadnego z pięciu ostatnich meczów u siebie, biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki. Paryżanie w ostatnim czasie potknęli się jedynie o Rennes, z którym podzielili się punktami. Trzeba pamiętać, jaką siłą ognia dysponuje mistrz Francji na czele z Kylianem Mbappé i Neymarem. Czysta dwójka to niewątpliwie pewniak, ale kursy oferowane przez bukmacherów na takie zdarzenie są bardzo niskie. W niedzielny wieczór Paryżanie z pewnością będą chcieli jak najszybciej rozstrzygnąć spotkanie, dlatego też stawiamy na ich prowadzenie już po pierwszej połowie. Za takim typem wskazują również statystyki. P S G w każdym z siedmiu ostatnich ligowych spotkań na boiskach rywali prowadziła do przerwy. Biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki, taka sytuacja miała miejsce w ośmiu z dziesięciu ostatnich wyjazdowych meczów. A teraz czas na naszego gościa specjalnego. Jest z nami Adam Kaźmierczak z Zagranie kropka com. Cześć Adam, nie trzymaj nas już dłużej w niepewności i powiedz, jakie typy na weekend masz dla naszych widzów.
Cześć Ola i cześć wszystkim typerom. Dzięki za przywitanie i od razu przechodzę do typów na najbliższy weekend. Na dzisiaj przygotowałem dla Was analizy trzech bardzo interesujących spotkań o ogromną stawkę. Praktycznie wszyscy kibice liczą na to, że mistrzem Francji zostanie Lille. Jeśli omawiana drużyna wygra najbliższe spotkanie z Angers, to zostanie ona mistrzem kraju niezależnie od tego, jaki wynik padnie w meczu P S G. Przed sezonem nikt nie wierzył w taki scenariusz, a teraz jest on jak najbardziej realny. Ja w tym spotkaniu typuję, że obecnie pierwsza drużyna w tabeli nie przegra i zobaczymy maksymalnie trzy bramki. Pewnie zastanawiasz się, czemu nie typuję czystego zwycięstwa gości, skoro grają oni o zwycięstwo w całych rozgrywkach. Rosnąca presja jest dużym wyzwaniem dla wszystkich piłkarzy tego klubu, a ostatnio przełożyło się to na remisy Saint-Étienne i Montpellier. Dlatego moim zdaniem warto zabezpieczyć się podpórką, tym bardziej, że w pierwszym meczu tych drużyn lepsze okazało się Angers. W dodatku dorzucam under trzy i pół, ponieważ zakładam, że jeśli Lille strzeli jedną lub dwie bramki, to nie będzie szukało kolejnych, tylko zadowoli się nawet najniższym zwycięstwem.
Bardzo podobną sytuację do tej we Francji mamy w Hiszpanii. Tam zdecydowana większość kibiców w roli faworytów do mistrzostwa widziała Real lub Barcelonę, a obecnie najbliżej tytułu jest Atletico. Aby cieszyć się z mistrzostwa, piłkarze Diego Simeone muszą liczyć na wpadkę Realu Madryt lub po prostu odnieść zwycięstwo nad Realem Valladolid, który już jedną nogą jest w drugiej lidze. W tym spotkaniu typuję dokładnie tak samo jak w starciu Lille, czyli stawiam na to, że obecnie pierwsza drużyna w tabeli nie przegra i w meczu zobaczymy maksymalnie trzy bramki. Przed tygodniem Atletico miało ogromne problemy w meczu z Osasuną, a o zwycięstwie zadecydowały ostatnie minuty. Widać, że wizja mistrzostwa paraliżuje wszystkich piłkarzy, nawet tych najbardziej doświadczonych. Jestem pewny, że w najbliższym spotkaniu Diego Simeone będzie wymagał od swoich zawodników pełnego zaangażowania i zwycięstwa, ale nie oczekuje on wygranej pięć zero, a zadowoli się nawet brzydkim jeden do zera. W dodatku dorzucam do tego typu under trzy i pół, który padał w sześciu ostatnich meczach Atletico i w czterech ostatnich bezpośrednich starciach z Realem Valladolid. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie tak samo, ponieważ wiemy, że w meczach o tak dużą stawkę zazwyczaj nie pada zbyt dużo bramek. Na koniec mam dla Was jeden typ na ostatnią kolejkę Premier League. Najważniejsze rozstrzygnięcia tej ligi są już od dawna znane, ale nie wiemy jeszcze, kto zagra w Lidze Mistrzów. Wszystko w swoich nogach mają piłkarze Chelsea i Liverpoolu, bo jeśli odniosą oni zwycięstwa, to bez patrzenia się na wynik Leicester zajmą oni miejsce w top cztery. Moim zdaniem piłkarze Jurgena Kloppa odniosą pewną wygraną nad Crystal Palace, a w meczu padną maksymalnie cztery bramki. The Reds przez praktycznie cały sezon mieli ogromne problemy, ale cztery ostatnie mecze tego zespołu to cztery zwycięstwa. Szczęściem piłkarzy Kloppa jest również to, że ostatni rywal leży im jak żaden inny. Liverpool wygrał wszystkie siedem ostatnich bezpośrednich spotkań z Crystal Palace i moim zdaniem teraz dorzuci kolejne. W tym meczu spodziewam się również maksymalnie czterech bramek. pięć z siedmiu ostatnich bezpośrednich potyczek tych zespołów to undery cztery i pół. W dodatku ciekawą statystyką jest to, że w osiemnastu ostatnich meczach Liverpoolu tylko raz zobaczyliśmy więcej niż cztery bramki. Moim zdaniem w najbliższej kolejce Liverpool pokusi się o zwycięstwo, ale nie będzie dążył do tego, żeby było ono jak najwyższe. To wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałem i jeśli zgadzacie się z moimi typami, to możecie je wrzucić na swoje kupony. Dzięki Ola i powodzenia w swoich typach.
No powiem Ci, Adam, że Twoje typy brzmią bardzo sensownie. Mnie przekonałeś. Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj i mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze w kolejnych odcinkach. A Was jak zawsze zachęcam do subskrypcji naszego kanału i dzielenia się z nami Waszymi typami w komentarzach. Nie zostało nic innego jak postawić zakłady i czekać na wyniki. Trzymam mocno kciuki za Wasze kupony i widzimy się jak zwykle za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!